Witam z rynku nocnego. Jest tak zwana Walking Street. Dysponuje w soboty i niedzielę. Jest teraz sobota. Pokażę Wam chwilę, jak wygląda taki nocny rynek. Zobaczcie, jaki jest zatłoczony. Pierwsze, co zauważyłem, to jedzenie jest strasznie tanie. Na przykład taki omlet z e, muli. Za 40 basów. Znalazłem coś, co lubię na takich tajskich rynkach: czyli sushi I można sobie różnych rzeczy spróbować. Zatem wziąłem parę kawałków. Pork. gotowany w głębokim tłuszczu ze 40 batów na kawałek krab. A tutaj mamy smażone jaja kałamarniszy Jakie Surowy marynowany krab kurowy marynowane krewetki mają też jedzenie tak zwane halal czyli kary kary wyglądają super o! to jest masaman beef czyli wołowina w takim kury z jedzenia halal jest takie jedzenie falacz, takie jedzenie muzułmanów mieszkających w Tajlandii. Wezmę sobie taką porcję. Kupiłem sobie trochę jedzenia i idę teraz zjeść. Zobaczcie, jaki to jest tłum. Tłum jest przerażający. Mega dużo ludzi, ale i dobre, świeże jedzenie. Jeżeli chcecie coś zjeść w Tajlandii i jest taki właśnie rynek nocy, no to opłaca się przyjść na taki rynek i coś coś kupić do jedzenia. Można spróbować wielu, wielu potraw. Sekcja stoliku. Musimy znaleźć jakieś miejsce do siedzenia. Także kupujemy sobie co chcemy, i znajdujemy sobie stolik do jedzenia.